Witam serdecznie widzów telewizji M T V dwadzieścia cztery. Nasza rozmowa z gwiazdą, komfortowa jesień, za oknami troszeczkę pada, ale u nas będzie teraz bardzo jasno, bo bardzo jasno świecąca gwiazda przyjechała specjalnie na przystanek Muszyna, a jest tą gwiazdą Felicjan Andrzejczak. Witam cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry. Cieszę się ogromnie, że znalazłem się w tak pięknej miejscowości, bo tu jest zawsze pięknie i zawsze lubię tu przyjeżdżać. Kiedy przejeżdżam bardzo blisko, to staram się nie omijać Muszyny, bo jest to cudowna miejscowość.
A w takim razie jak się czujesz w programie, które, którego nazwa brzmi Rozmowa z gwiazdą? Zawsze mówisz, że nie lubisz tego, bo ty no, pracujesz, to jest twoja praca, ale gwiazda, bo gwiazda w Polsce to, no właśnie.
To <laughs> pojęcie jest za często używane, bo nie wiem, takie... Ja, ja nie lubię takich, takich, takich określeń, bo gwiazdami to są gwiazdy na przykład w Hollywood, czy, czy gwiazdami to, to, to był Rubinstein, który był znakomitym muzykiem, pianistą. A ja po prostu lubię, pracuję, e, e, kocham to, co robię i, i tak bym to nazwał.
No ale już robisz to od wielu, wielu lat z niesłabnącą e, popularnością i powodzeniem. Powiedz mi, jaka jest recepta na sukces?
Ja nie wiem, no, po, nie, przede wszystkim trzeba lubić to, co się robi e, i dążyć zawsze do jakiegoś tam celu, nie, że jak, jak się osiągnęło jakiś sukces, w pewnym sensie, sensie osiągnąłem sukces e, z Budką Suflera czy, czy z innymi zespołami, ale, ale trzeba iść, iść dalej, szukać, szukać, szukać i, i, i nie siedzieć, nie myśleć później o niebieskich migdałach, przepraszam za to określenie takie, ale e, trzeba robić, no, robić swoje.
No i robisz to bardzo konsekwentnie. Powiedz mi, e, czym dla ciebie jest publiczność, koncerty na żywo? Co wolisz? Czy duże, czy mniejsze? Jak odbierasz kontakt z publicznością? Czy też wolisz się zaszyć w studio i nagrywać piosenki?
Ja lubię i to, i to. Czy z publicznością to niekoniecznie musi być to duża publiczność, ale publiczność taka, która rozumie to, co chcę przekazać, jakie to jest wtedy piękne. Nie musi być to duża publiczność, ale kocham również wielkie koncerty na stadionach, czy takie jak na Woodstocku były, że jak tam zobaczyłem, ja wiem, sześćset chyba tysięcy, Jurek mówi, że siedemset tysięcy ludzi, to troszeczkę kolana się <laughs> pode mną ugięły, ale lata pracy spowodowały, że dałem sobie radę, bo gdybym był takim nowicjuszem i zobaczył, co ten kochany naród pięknie śpiewa ze mną. I, i, i to takie było wzruszające, że nie wiem, czy ja bym sobie dał radę, ja bym chyba nie mógł wy, wykrztusić z siebie żadnego głosu, ale udało mi się i razem z publicznością zaśpiewaliśmy tę piękną piosenkę.
No właśnie, to, to był jeden z większych koncertów i na pewno mm, dający dużą satysfakcję, bo każdy na tym koncercie, nie tylko na tym, zna teksty twoich piosenek. Tak można powiedzieć, już kolejne pokolenie śpiewa.
To jest miłe bardzo i chyba trzecie pokolenie już śpiewa. I naprawdę na Woodstocku, jak zobaczyłem, że wszyscy śpiewają, znają doskonale tekst, może i lepiej ode mnie, od, <laughs> bo to, to byłem bardzo wzruszony. To jest takie bardzo, bardzo miłe. No zresztą na każdym koncercie widzę, że, że ludzie śpiewają razem ze mną, czy nawet na stojąco. A to jest dopiero wzruszające, kiedy się widzi, jak człowieka szanują. Człowiek jest wtedy bardzo, bardzo szczęśliwy.
No teraz przejdę do takiego nieco smutnego pytania, bo rzucę tylko hasło Romuald Lipko. Znałeś go, bardzo się lubiliście, komponował dla ciebie. Nawet odkryłem, szczerze mówiąc, nie tak dawno, przyznaję się, że też masz przepiękny koncert pastorałek, które były też skomponowane, skomponowane przez Romka Lipkę. No więc gdybyś mógł powiedzieć o tych waszych relacjach.
Jeśli chodzi o pastorałki, może od tego zacznę, to Romek przyznał, że po raz pierwszy nagrał płytę z pastorałkami. Mnie się udało zaśpiewać na płycie cztery przepiękne pastorałki. One mi się tak bardzo podobają, że, że często sobie nawet nie w okresie świąt czy przedświątecznym, ale tak czasem przychodzi mi coś na myśl, żeby posłuchać sobie trochę takiej fajnej muzyki i właśnie pastorałki sobie gram. A z Romkiem się znaliśmy kilka lat. Zawsze mieliśmy jakiś kontakt, mimo że ja już na nie byłem członkiem. Spotykaliśmy się, dzwoniliśmy do siebie. Romek często pisał piosenki, które ja później wykonywałem i, i tak to wszystko ładnie trwało i nie sądziłem, że się tak zakończy i to tak bardzo szybko, bo mieliśmy plany takie wspólnie z Romkiem i z zespołem nagrać płyty, ale niestety już do tego nie dojdzie. Ja, ja mówię o tym, że nie ma już Romka i z Romkiem razem nie nagramy niczego ciekawego. Natomiast e, przyrzekałem, czy powiedzmy obiecałem Romkowi, że Nagram jego piosenki z zespołem Budka Suflera na płycie i one w tej chwili są w trakcie realizacji. W trakcie, jesteśmy w trakcie nagrań nowych piosenek. Właśnie niedawno koledzy do mnie dzwonili i umówiłem się na początku października, żeby zakończyć, żeby zaśpiewać wszystkie piosenki, jakie mają znaleźć się na tej płycie i chcę wolę Romka spełnić i będę wtedy naprawdę bardzo szczęśliwy, jeżeli mi się uda, a uda się na pewno.
No to będzie płyta z gościn... Budki Suflera, ale z gościnnym udziałem e, Felicjana Andrzejczaka, bo nie jesteś wokalistą Budki Suflera, a szkoda, ale jesteś e, osobą, która będzie Felicjan Andrzejczak i Budka Suflera, czyli towarzysko i tak jakby taki spełnienie no, testam- testamentu prawie Romka.
No tak obiecywałem Romkowi, kiedy się widziałem. Dzień przed śmiercią, jeszcze pamiętam się, żegnaliśmy, złapał mnie za rękę. Kilka minut mnie, że tak powiem, nie chciał puścić, bo tak było rzeczywiście, łzy w oczach. O tym prawie mi się już nie chce mówić, bo ja już to mówiłem ileś tam razy, ale jest to bardzo przykre i dla mnie zawsze bardzo wzruszające.
To w takim razie zmieńmy na taki e, lżejszy temat. E, płyta z Budką Suflera, tak, ale wiem, że już zaczynasz pracować z młodą ekipą, ze swoim fantastycznym zespołem nad solową płytę. Czy możesz zdradzić nam już, jaka ta płyta będzie? Wiem, że najlepiej płytę trzeba posłuchać, to posłuchać gorzej się mówi, opowiada, ale gdybyś nam mógł już zdradzić odrobinę tajemnicy takiej, jaka będzie ta twoja solowa płyta, na którą wszyscy czekamy.
<laughs> Za dużo nie mogę zdradzać. Przede wszystkim jest bardzo ważne, że mam fantastyczny zespół, znakomitych ludzi. Bardzo się rozumiemy i szanujemy, a to jest dla mnie zawsze bardzo ważne i razem pracujemy nad nową płytą. Zaczęliśmy niedawno i będą to piosenki zarówno rockowe, jak i pop-rockowe. Mamy w planie, że może znajdą się jakieś jeszcze dwie, trzy ballady na tej płycie, ale więcej nie <laughs> mogę zdradzać szczegółów. Chyba za dużo i tak powiedziałem. Ogólnie wszystko wiadomo, jaka to będzie płyta.
No i ogólnie wiadomo, że na tę płytę czekamy. Wczoraj tu w tym dworze starostów w Muszynie odebrałeś nagrodę Złota Nuta za całokształt pracy artystycznej, przyznana przez mecenasa kultury firmę Comfort Rent, Music Factory, Imperium Kobiet, M T V dwadzieścia cztery, czyli naszą telewizję. Jak podchodzisz, Felicjan, do, do nagród, który, które otrzymujesz?
Ja byłem bardzo sympatycznie zaskoczony, że coś tak fantastycznego mnie spotyka.
Na początku nie wiedziałem, co to jest, ale przyjechałem i jak zobaczyłem to, co otrzymałem, to naprawdę, właściwie to trochę się nawet wzruszyłem, bo nigdy się nie spodziewałem, że ktoś doceni i chciałbym tutaj wszystkim, którzy wierzyli we mnie i docenili moją działalność artystyczną, yy, dali mi taką fajną nagrodę, bo to bardzo ładna nagroda.
Zresztą wczoraj obiecaliśmy, że dostaniesz platynową nutę, ale musisz kolejna płyta i kolejny przyjazd do Muszyny, bo takie nagrody tylko tutaj, w Dworze Starostów.
Taka <laughs> zachęta wielka ze złotą nutką, że e, będę dążył, żeby platynową dostać i to i myślę, że osiągnę.
E, Powiedz mi, czego na koniec e, mamy tobie życzyć, powinniśmy tobie życzyć, bo oczywiście życzę zdrowia, głosu, bo ten głos jest jedyny, niepowtarzalny. Czego jeszcze się takiemu artyście jak ty życzy?
Ja powtórzę, że przede wszystkim zdrowia, żebym miał formę taką jak do dzisiaj, bo czuję się znakomicie, mam formę do śpiewania, do nagrywania, a lata lecą i chciałbym to jak najdłużej kontynuować to moje śpiewanie, żebym ja był z tego szczęśliwy i zadowolony z tej mojej działalności, sam osobiście. Nie tylko żeby radować słuchaczy, duże słowo powiedziałem, ale żebym ja też był szczęśliwy z tego, co robię.
To tego tobie życzymy i zapraszamy ponownie do Muszyny. No, na, e, może zima, komfortowa zima, narty, sanie.
I ja bardzo rzadko na nartach jeżdżę, a tym bardziej z saniami, bo właściwie to na razie nie mam czasu, jako że ja mieszkam na za-, w zachodniej części Polski. Jeżeli jechać, to na pewno nie, nie przyjadę tutaj, tylko do Karpacza zawsze się wybieramy, bo tam jest dużo, dużo bliżej.
To w takim razie mam nadzieję, że ta platynowa nuta od Comfort Rentu i mediów tutaj ciebie przywiedzie. Amfiteatr nasz również czeka na odmrożenie i myślimy, że w przyszłym roku w lecie już nie będzie tych pandemicznych nieprzyjemności. Będziesz mógł na, zaśpiewać na desce i na deskach amfiteatru w Muszynie, czego tobie życzę. Więc życzę zdrowia, powodzenia, sukcesów i świetnej formy takiej jak, jak teraz. Mam do ciebie prośbę na koniec, gdybyś mógł pozdrowić naszych widzów.
Gorąco pozdrawiam wszystkich widzów i z Muszyny, i z Nowego Sącza, bo wiem, że byli tutaj widzowie i z Nowego Sącza. Bardzo gorąco liczę również, że spotkamy się, aby <laughs> otrzymać tę platynową nutkę i obiecuję, że zasłużę sobie na nią.
Życzymy powodzenia i dziękujemy, że przyjąłeś nasze zaproszenie.
Bardzo, bardzo dziękuję.